Cześć, witajcie z tej strony Maronn, a to jest dokładnie gra Fishing Planet. Gra jest dokładnie dostępna na Steamie. Jest to dokładnie gra darmowa, gra free to play. Możecie oczywiście ją sobie pobrać, możecie oczywiście ją testować, możecie oczywiście ją grać. Mm, Gra, jak właśnie widzicie, jest po polsku, jest oczywiście wiele języków, ale według mnie, ja już mam tutaj oczywiście stworzony profil, bo trzeba na początku wziąć i stworzyć sobie swój profil. Jestem ciekaw, czy w ogóle też to jest takie multi, tryb multi, gdzie właśnie można wziąć i grać razem ze znajomymi. No, zobaczymy. Ja oczywiście na razie sobie wziąłem i wczoraj pograłem troszeczkę, żeby wziąć i zobaczyć, jak to wygląda. No i szczerze powiedziawszy, zaraz zobaczycie. I muzyczka fajna nam gra, jakby nie było. Taka relaksacyjna. Okej, no i jesteśmy dokładnie w grze, jest dokładnie dzień pierwszy, mamy dokładnie godzinę siódmą trzy, jest trzynaście stopni. No a tam za oknem na pewno jest jakieś trzydzieści coś, trzydzieści dwa stopnie, jak się nie mylę, dzisiaj, a podobno ma być trzydzieści pięć, trzydzieści cztery. Okej. Okay. E, jesteśmy dokładnie w grze. E, optymalizacja jeszcze nie jest tak dobrze zrobiona, szczerze powiedziawszy, ale graficznie, jak na model free to, e, free to play, na grę darmową, to naprawdę jest ładnie. Naprawdę muszę wziąć i pochwalić, że jest ładnie zrobiona. Mm, gra mi śmiga dokładnie na ustawieniach. A, nie mogę. Nie mogę wam wziąć i pokazać. Dokładnie na ustawieniach dużych. Jest oczywiście jeszcze jakieś ultra, jest chyba jeszcze doskonała, czy coś takiego, ale tam nie zmieniałem tego, bo ponieważ no optymalizacja kuleje i to bardzo mi tnie, więc i takie, takie spoko. Okej. Zaczekaj na branie. To jest oczywiście samouczek. Dobra. To może zająć chwilę cierpliwości.
No i dobra, mamy teraz prawy przycisk i lewy przycisk myszy. Okej. No i dobra, dobra robota, dopóki nie kupisz siatki, musisz ją wypuścić. Dobra, wypuść. Teraz trzeba wziąć i wybrać, złapać dwie ryby. Okej. To weźmiemy sobie tam, rzucimy. Przez te upały, tak zwane, to głowa aż boli, szczerze powiedziawszy. Ale hmm, jestem ciekaw, czy też właśnie rybacy właśnie na takich upałach też właśnie tak siedzą. No, zacząłem za wcześnie. Dobra. Zacząłem za wcześnie. Jestem ciekaw, czy, czy przez takie upały też dokładnie e, rybacy właśnie siedzą na rybach. Ale mi się zdaje, że chyba nie, bo taki upał, taki skwar, chyba że jakieś namioty mają i tam pod namiotami praktycznie siedzą, albo pod parasolami. Bo na serio tak na świeżym powietrzu to się nie da. Chyba że na nocce. No, szczerze powiedziawszy, też sam łowię, więc dla mnie takie, takie gry to jest praktycznie... Mm... O, okej. Więc dla mnie takie gry to są... O, się myszka zawiesiła, czekajcie chwilę. Więc dla mnie takie gry to jest praktycznie taki relaks, a tam na żywo to jest praktycznie no <laughs> całkiem co innego. To, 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 to jest pikuś. Okej. Wypuść. Jeszcze jedna ryba. Okej, to teraz w drugą stronę sobie zarzucimy tam, tutaj. Okej. Maksymalnie możemy wziąć i rzucić sześćdziesiąt sześć metrów. No ale taką wędką na pewno nie zarzucimy. Okej, mamy branie. No i dobra.
Coś się tutaj zawiesza. Będę musiał wziąć i... Nie wiem, czy już jest, mam słabą baterię w myszce, czy... Czas na prawdziwy połów. Otwórz ekwipunek i zmień przynęty, aby wyciągnąć większe ryby. Ok. I mamy dokładnie tak. Przyrządy wędkarskie. Haczyk. Haczyk szóstka i haczyk ósemka. Ok. Rozmiar dziesiątka. Rodzaj kirby. Kolor srebrno-niebieski. Ostrożny, chemicznie. Max wielkość przynęty dziesięć. Okej. Mamy też... No kurde, teraz będzie pisał. Mono zero przecinek dwanaście milimetra. Długość sto pięćdziesiąt, to są oczywiście żyłki, chleb i czerwone robaki. A co mamy wziąć i kupić? Aha, czerwone robaki, okej. Dobra. Tu. Dodatki i wyposażenie. Okej. Mamy teraz... Co to dokładnie jest? Struna na ryby firmy właśnie służy do przechowywania żywych ryb w wodzie. Używając specjalnej szpilki przyciągamy strunę przez skrzela i wyciągamy pyskiem, dzięki czemu ryba może swobodnie oddychać. Nierdzewny drut powleczony winylem zapewnia dużą wytrzymałość i trwałość. Pomimo wszystkich zalet struny może ona ranić ryby, więc jeżeli masz zamiar wypuścić złowione ryby na koniec wyprawy, powinieneś używać siatki na ryby. No okej. Zakupiliśmy. Teraz mapa. Dobra, no to tutaj. No i na ryby. Okej. Dobra, podejdziemy do brzegu. Sobie tutaj na ten mościk. A, jak fajnie. Jestem ciekaw, czy możemy z tego mostu spaść. E, e, nie, nie ma takiej możliwości. <laughs> Dobra, tam coś tam, aha, tam żeśmy właśnie ten. Przejdź do brzegu koło li, lilii wodnych. Okej, tutaj. No to dobra. Zwijaj go stopniowo. Haczyk mi leży. Hmm.
Dalej jeszcze mi leży. No. No, podnosi się. Okej. Okej. Podniósł się. To jest oczywiście spławik, to nie jest haczyk. Od tego zacznijmy. Spławik leży na boku, ustawiłeś za duży grunt, zwiń żyłkę. Dobra, to zwijamy. Zmień grunt do pięćdziesięciu metrów, naciskając O lub P. Okej. P. dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. No dobra, to sobie damy na dwadzieścia. Tak? Okej. Dobra. I teraz zarzucimy. No zarzucaj. Coś się nie chce zarzucić? No. Aha, do pięćdziesięciu. Okej. To jeszcze. Zobaczcie, jak się ten spławik przesuwa. Widzicie? Okej. Dobra, teraz trzeba zarzucić w to samo miejsce i czekać na branie. No właśnie. Widać, że to też jest takie realistyczne. Kiedyś był taki fishing simulator czy coś takiego, też takie coś, ale to nie było takie bardzo realistyczne, a tutaj to widać, że tutaj twórcy coraz lepiej to wzięli i już poprawili. Okej. Troszkę nam się tam spławik rusza. Dobra, mamy chyba branie. Tak. Przynęta została wyciągnięta za, z wody. A, cholercia. Złe miejsce.
No dobra. Skoro mówią, że złe miejsce. To mi się zdaje, że chyba to uderzyło o kant drzewa i dlatego. A tam przecież mamy po lewej drzewo, nie? Okej. Może wyczekajmy sobie jeszcze bardziej. Bo wiadomo, to też może praktycznie działać tak, że ee, tafla wody może wziąć i przesuwać ten spławik. Więc spokojnie. Mhm. Ale to jest wyczekiwane, nie? Widzicie, w grze nawet też tak jest <laughs> pokazane. Teraz dokładnie nie wiem, kiedy jest zebranie, a kiedy nie. Teraz na pewno nie ma. Dobra, ja to muszę, będę musiał chyba wziąć i to troszeczkę przesunąć. Okej. Jeszcze raz. Zarzucamy. No i dobra. I teraz czekamy.
Hmm. Nie myślałem, że to będzie też takie trudne. Ale... Złe miejsce. Dobra. To chyba właśnie to dlatego, że jest złe miejsce. Dobra, to weźmy sobie... Może... Może tam? O! Zacząłem za wcześnie. O, jejku, jejku. Okej, to jeszcze raz. To było dobre, ale za wcześnie. Spoko. Jak coś, to wyczekamy. Mhm. Przesuwa się. No cóż, no, kurczę, myślę, że chociaż z jedną rybę chociaż tutaj złowię, no. Bo tak to dupiato na serio. Dobra. Złe miejsce. Jeszcze raz. Okej.
Hmm. No właśnie, tak na rybach to jest właśnie tak, że trzeba mieć ciszę i spokój, a tutaj też jest tak identycznie. E? No właśnie. Masakra. Jednym słowem masakra. Wziąć i wyciągnąć rybę tutaj to jest masakra teraz. Myślę, że to będzie takie ciężkie. Trzeba wiedzieć kiedy dokładnie. I to jest identycznie właśnie też na rybach. Na żywo. Hmm, chyba to jest nie za bardzo to miejsce. Złe miejsce. Albo tam. Dobra, ostatni raz. Znów mi się to wzięło i przesunęło. Okej. No i dobra. Ostatni raz. Jak teraz nie, to praktycznie kończymy ten odcinek i będziemy nagrywać następnym razem. W kolejnym odcinku może akurat mi się uda. Zobaczymy. Albo może to akurat teraz. Teraz może właśnie nadeszła ta chwila, gdzie wyłowię tą rybę. Zobaczymy. Przeczekajmy. No wiem, że ona tam jest. Zobaczcie, jak się, jak się spławik rusza. Zobaczcie. Ona tam jest i na haczyk się złapie. Okej. Jest. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Ale nie ma nic. To było dziwne. To było bardzo dziwne. Hmm. No dobra, no cóż. Ja się będę już z wami żegnał tym materiałem. <laughs> Może następnym razem mi się bardziej uda. E, oby. Także więc cóż, ja się będę już z wami żegnał. Ja wam oczywiście życzę tego, żeby ta pogoda już bardziej taka e, cieplejsza już nie była. No i cóż, trzymajcie się do następnego razu. Na razie.